No kurczę, chodzę tu już pół godziny. Pies znalazł kość. Chodzimy, szukamy. Nic nie widać. Śniegi. No ale tu jest, ale jakiś mylkus. Jakiś się mylkus trafił. Jak to wygląda w ogóle? Ja go szukam, a jego nie widać. Ale mylkusik. Kurczę. Cudak. Muszę go trochę ze śniegu wziąć. Stary byk. Już taki widać. Ale cudak. I chodzę, i chodzę. Taki oczniaczek. Jeszcze się nie uwstecznił, bo aż taki stary nie jest. No tamten albo ułamany, albo z cypule zalany. No ale ta tyka jest zajebiaszcza. Kurde, no chodzę, chodzę, no. Nie, już miałem iść do domu. Ale kawał czerepu. Powiem szczerze. Ja sobie tak leżą w śniegu, nawet nie widać. Gdybym miał tą tykę, wystawała ze śniegu, to by było widać, ale ta była schowana, tu przysypane. No i nie ma. No kurczę. No ale mylkusik. Nie wiem, czy ja na wiosnę pokażę wam jakieś zrzuty. Naprawdę nie wiem. Czy będzie z czego. Chodzę, no zbieram co leży i tyle. No fajnie, ciekawe. W śniegu to nawet dobrego ujęcia nie zrobi. No dobra. Mniej więcej tak to wygląda. Pozdrawiam wszystkich, hej.